Czy myślisz o sobie jako o osobie skutecznej, zaradnej, elastycznej, wytrwałej? Dziś właśnie o poczuciu własnej skuteczności porozmawiamy. A jeżeli jeszcze się nie znamy, to cześć, nazywam się Ania Ułańska i jestem połową ułańskiego duetu. Uwielbiamy razem z Olą mówić o sobie, że jesteśmy polecaczkami dobrych książek, ponieważ na co dzień w kanałach social media, tutaj na YouTubie, jak i na naszym blogu ułańskie kropka p l zajmujemy się głównie polecaniem i w najbliższej przyszłości również sprzedażą książek z tematyki samodyscypliny, nawyków, e, zarządzania sobą w czasie, pewności siebie i szczęścia. To są właśnie tematy, które wydają nam się szczególnie ważne, jeżeli myślimy o rozwoju osobistym i budowaniu takiego świadomego i szczęśliwego życia. Dziś temat e, poczucia własnej skuteczności. E, to jest temat, który e, przejawia się w książce Piotra Modzelewskiego o odwlekaniu, która traktuje o odwlekaniu. O niej będziemy mówić w tym tygodniu wyjątkowo dużo. To, co w tej książce jest niesamowite, to to, że autor połączył na pozór niezwiązane ze sobą tematy. I tak na przykład optymizm połączył z odwlekaniem, ale o tym innym razem. Dziś chciałabym powiedzieć Ci więcej na temat poczucia własnej skuteczności, a w zasadzie o tym, co powoduje, co nam daje poczucie skuteczności i jak możemy je podnosić. No i tak na przykład poczucie własnej skuteczności wpływa na to, w jakim stopniu wykorzystujemy własne zdolności. E, czyli mm, na ile mamy do siebie tak naprawdę zaufanie, na ile postrzegamy siebie jako osobę, która jest skuteczna. Czyli kiedy y, stawiasz sobie jakiś cel, jakieś wyzwanie, postanowienie, mówisz coś, to realizujesz to. Poczucie własnej skuteczności jest bardzo ważne i według mnie ma nawet związek z poczuciem własnej wartości czy z pewnością siebie. Właśnie to poczucie, na ile ty rzeczywiście jesteś jakby osobą, która robi, która działa, która posuwa rzeczy naprzód. No i właśnie, w jakim stopniu wykorzystujemy własne zdolności, czyli na ile ty sama e, uważasz, że masz mocne strony i mm, odwagę, narzędzia, umiejętności, które pozwolą ci ten swój potencjał, e, no, pozwo- pozwolą mu wybrzmieć. No i na przykład jak tak sobie myślę, no to poczucie własnej skuteczności i w kontekście właśnie wykorzystywania własnych zdolności jest mega ważne, bo jeżeli nie masz tego poczucia własnej skuteczności, czyli nie uważasz, że jesteś osobą, która jest właśnie skuteczna, która realizuje, dowozi, no to nawet jeżeli masz jakieś mocne strony, no to nie przyjdzie ci do głowy zrobienie z nimi czegoś, yy, wykorzystanie ich.
Dalej, wpływa na to, co i jak długo y, próbujemy wykonać. Czyli jeżeli y, uważasz się za osobę, która ma słomiany zapał, generalnie poddaje się po pierwszej próbie, no to tak właśnie się dzieje, czyli poddajesz się szybko i nie masz zaufania do siebie, że dobra, spróbuję, w końcu mi się uda. Osoba, która ma poczucie własnej skuteczności, próbuje dziesiątki razy. Ostatnio mam dużo takich przemyśleń właśnie, że mm, mamy coś takiego jak fałszywa nadzieja właśnie, czyli że zakładamy jakiś cel i myślimy, że on przyjdzie nam jak spłatka, nie będzie wymagał e, od nas po prostu potu, krwi i łez i wyjdzie nam szybko, łatwo i przyjemnie. E, A nie do końca tak jest i ostatnio spotykam się właśnie z historiami głównie przedsiębiorców, oglądam przygody przedsiębiorców, które serdecznie Ci polecam ten kanał. No i tam rozmawiałam z Olą ostatnio, że <laughs> to jest niesamowite, ale ci przedsiębiorcy rzadko kiedy mm, osiągają, ten ich pierwszy biznes jest tym, który osiąga spektakularny sukces. Tam jest masa historii po prostu, że miałem jeden sklep, drugi, dopiero mi trzeci wypalił. Tu się zadłużyłem, tam zbankrutowałem, tu po prostu mając ileś lat mieszkałem w kawalerce z kolegą po prostu i jadłem pizzę z bananami. E, i, i, ale to, że masz poczucie tej skuteczności, czyli że ileś rzeczy już kiedyś osiągnąłeś, coś zrobiłeś, dotrzymałeś sobie słowa, pozwala właśnie na to, żeby próbować, po prostu próbować bez końca, bo wiesz, że w końcu Ci się uda. E, poczucie własnej skuteczności sprzyja zaradności, rozumianej też jako pewnego rodzaju elastyczność. Jak tak sobie myślę, to mm, właśnie mo- można zaobserwować ludzi, którzy mają w sobie taką, e, taką swobodę mm, i, i wiarę w to, że po prostu gdzie ich los i po prostu woda nie rzuci, to tam y, zbudują sobie swoje życie, y, będą zaradni, poradzą sobie w tej sytuacji, w nowym otoczeniu, y, szybko się zaaklimatyzują, no i właśnie nie są tacy jakby gdzieś bardzo zależni od okoliczności na zasadzie, że zmiany ich blokują albo przerażają, albo oni tylko po prostu w jednym schemacie są w stanie działać i nie, nie realizować czegoś w inny sposób, znany im wcześniej. Tylko właśnie osoby, które mają poczucie własnej skuteczności, nie boją się zmian, wiedzą, że po prostu sobie zawsze poradzą i też podchodzą właśnie elastycznie do życia, czyli są w stanie się dostosować do tego, co to życie czasami nam proponuje. E, sprzyja, poczucie własnej skuteczności sprzyja ustalaniu ambitnych celów. No i w zasadzie to jest to, co, o czym cały czas mówię. Jeżeli myślisz o sobie jako o osobie, która jest skuteczna, realizuje założone cele, no to po prostu masz odwagę i pewne jakby dowody na to, pewne argumenty, że możesz realizować również ambitne, coraz ambitniejsze, jeszcze bardziej ambitne cele. A kiedy myślisz, że A po prostu ty to nawet, nie wiem, tygodnia na, na diecie nie wytrzymasz, albo tygodnia na ćwiczeń nie wytrzymasz, po prostu twoje postanowienia noworoczne to siódmego stycznia to już ich w ogóle nie pamiętasz. Jeżeli masz takie doświadczenia i tak o sobie myślisz, no to też jak ambitne cele będziesz sobie wyznaczać? No pewnie mniej ambitne niż osoba, która ma poczucie właśnie tej skuteczności. Wpływa na postrzeganie przeszkód jako możliwych do pokonania. Trochę mi się to łączy właśnie z tą zaradnością, czyli osoba, która ma poczucie własnej skuteczności, że po prostu ona sobie da radę w nieważne jakich sytuacjach, no to właśnie jest w stanie patrzeć na to, co przynosi życie, nawet jeżeli to coś jest trudne, jako na coś, co po prostu z czym ona sobie poradzi. Dobra, to jest dla mnie trudne i dla osoby, która ma poczucie własnej skuteczności, to też jest trudne, ale ona ma wiarę w to, że sobie po prostu z tym poradzi. I to jest, jak tak może obejrzysz sobie jeszcze raz ten materiał, jak się tak zastanowisz nad tymi niektórymi punktami, to mam nadzieję, że dojdziesz do podobnego wniosku, że ta, to poczucie własnej skuteczności jest fundamentalne tak naprawdę i wpływa na nasze decyzje, na nasze poczucie w ogóle w świecie, w którym się obracamy, tak? Na pewność siebie właśnie. E, pozwala e, regulować emocje tak, by sprzyjały celom i pomaga radzić sobie ze stresem, czyli nawet jeżeli zdarza się jakaś sytuacja po prostu trudna dla Ciebie, jest stres, są trudne emocje, to osoba, która ma poczucie własnej skuteczności, też potrafi nad nimi w jakiś sposób zapanować i mm, kontrolować je tak, aby one nie, nie wiem, niweczyły pracy, czy właśnie celu, który on sobie zaplanował, tak? Czyli osoba, która jest skuteczna i ma takie poczucie, potrafi mm, po prostu gdzieś okiełznać emocje i realizować swoje cele, bo wie, że już kiedyś podobne rzeczy w swoim życiu osiągnęła. No i właśnie, jak rozwijać to poczucie własnej skuteczności, bo mam nadzieję, że to, że warto, no to już tutaj mamy ustalone. Poczucie własnej skuteczności możesz um, budować, rozwijać właśnie poprzez własne doświadczenia sukcesu. Tak zwany quick win, czyli mm, albo możesz sobie wypisać y, Twoje sukcesy do tej pory, które masz, różne rzeczy. Ja wypisałam kiedyś, jakie, że zrobiłam magistra, że zdałam maturę, potem zaczęłam wypisywać różne inne rzeczy, że nie wiem, nagrywamy materiały na YouTube, że zrobiłyśmy live'a z autorem, że mamy grupę na Facebooku, dużo różnych rzeczy. To są, że zrobiłam trening, że trzymam się zdrowego odżywiania. To są wszystko dla mnie dowody tego, że ja jestem skuteczna w pewnych obszarach, które są dla mnie ważne, które, w których chcę i postanawiam być skuteczna. Więc kiedy przede mną jest nowe wyzwanie, To ja mam taki plecak doświadczeń, plecak dowodów i argumentów, że spoko, jeżeli sobie z tamtymi rzeczami poradziłam, to z tym też sobie na pewno poradzę. E, możesz zrobić więc tak, czyli wypisać jakieś swoje życiowe po prostu sukcesy i pamiętaj, to nie musi być po prostu nie wiadomo co, tylko rzeczy, z których ty jesteś dumna. Ja na przykład jestem dumna, że po prostu, nie wiem, właśnie jestem systematyczna w treningach od siedmiu lat. No uważam, że to jest świetne. I to jest właśnie coś, co daje mi poczucie skuteczności. Ale możesz też po prostu pójść trochę jeszcze w inną stronę i jednocześnie od razu budować pewien nawyk, który też ma znaczenie, jeżeli mówimy o skuteczności, czyli na przykład codziennie wypisywać sobie trzy rzeczy, z których jesteś dumna. I może to być jakieś zachowanie twoje, na przykład, że komuś czegoś tam nie odpyskowałaś, że kogoś nie, nie obgadałaś, że nie plotkowałaś, albo właśnie związane z jakimiś celami typu właśnie trening, zdrowe odżywianie, nie wiem, rozwój biznesu, awans w pracy i tak dalej. Trzy rzeczy dziennie możesz sobie zapisywać. Jeżeli w tym wytrwasz, to już samo to spowoduje, że będziesz mieć większe poczucie własnej skuteczności. To, co pozwala rozwijać poczucie skuteczności też, to obserwacja innych ludzi i generalnie radzenie sobie z wyzwaniami albo przez nas, albo przez właśnie tych ludzi. Czyli jeżeli obserwujesz ludzi, którzy są skuteczni, którzy po prostu prą do przodu pomimo przeszkód, dla mnie na przykład właśnie książki biograficzne albo o sportowcach, albo filmy właśnie takie biograficzne. Bardzo mi się ostatnio ten serial Michaela, o Michaelu Jordanie podobał, Last Dance. On mi właśnie pokazał, że można wypracować poczucie własnej skuteczności taką codzienną pracą nad sobą, ale i, i właśnie, że te codzienne małe rzeczy, które my robimy na końcu dnia albo w pewnym momencie naszego życia są dla nas naprawdę po prostu bardzo ważnym, silnym fundamentem, który pozwala nam osiągać po prostu wszystko. Więc y, możesz sobie y, poczytać fajne biografie ludzi. Właśnie bardzo są inspirujący dla nas sportowcy, bo to są ludzie, którzy po prostu na co dzień przekraczają granice swojego ciała. Więc y, to jest y, jedna rzecz. Ola mi tu coś podpowiada. To, co też pisze autor, czyli Piotr Modzelewski w książce y, o odwlekaniu, y, to to, że na poczucie własnej skuteczności możemy y, również wpływać poprzez y, bycie słownie przekonanym o możliwości osiągnięcia naszego celu. Czyli tak naprawdę nasze otoczenie, rozmowa z kimś, kto po prostu przekona nas werbalnie, że nadajemy się do tego, że możemy to zrobić, że jest to w zasięgu naszych możliwości, powoduje, że rozwijamy poczucie własnej skuteczności. I jakby y, uważam, że to jest... Y, bo czasami tak można pomyśleć, że nie powinniśmy się opierać o, o, na opiniach innych ludzi, ale jeżeli możemy i jeżeli tak działa nasz mózg, tak działa nasz po prostu nasze umysły i nasze osobowości, że wpływa na poczucie własnej skuteczności to, że ktoś nam powie, że damy sobie radę, bo przecież coś tam innego już osiągnęliśmy, działa, to uważam, że trzeba z tego korzystać. Autor też pisze o tym, że rozwijać poczucie skuteczności możemy poprzez postrzeganie naszego ciała jako ciała w gotowości. To jest ostatnie, o czym dzisiaj powiem, a wydaje mi się bardzo ważne i to jest coś, co w sumie jest logiczne dla mnie, ale nie myślałam o tym w ten sposób. Ale rzeczywiście tak jest, kiedy ja czuję się zdrowa, silna, kiedy wiem, że o siebie dbam, kiedy trenuję, kiedy mam takie poczucie, że w razie zagrożenia mogłabym chociaż trochę uciec, to powoduje, że ja się czuję jakby bezpieczniejsza na tym świecie całym, który mnie otacza i mam właśnie takie poczucie, że moje ciało ym, zniesie różne trudy, tak? Po prostu dnia codziennego, różne wyzwania. Czasami, wiecie, tak jest, że nie wiem, nie dośpisz, albo po prostu właśnie, albo ma, jesteś w stresie, albo masz właśnie jakiś, jakiegoś doła yy, i po prostu czujesz się yy, jakby taka wątła w swoich myślach, ale jeżeli wiesz, że twoje ciało jest silne i, yy, pora, i jest w gotowości do działania, no to możesz na nim po prostu polegać. Ja muszę przyznać, że temat poczucia własnej skuteczności, który porusza właśnie Piotr Modzelewski w swojej książce, jest dla mnie mega ważny i ja osobiście zamierzam jeszcze bardziej się temu przyjrzeć, jeszcze bardziej nad tym poczuciem własnej skuteczności pracować. Myślę, że to, co tutaj Ci powiedziałam, czyli to, co nam daje, po co ono jest, to poczucie własnej skuteczności i jak możesz je rozwijać, jest czymś, czym warto, żebyś się zainteresowała i właśnie rozwijała. W piątek o dwunastej pojawi się materiał wideo dotyczący książki o samodyscyplinie, ale w przyszłym tygodniu już będziemy maglować na wszystkie strony książkę właśnie Piotra Modzelewskiego. Ja ją już teraz wrzucę Ci tutaj w link w opisie. Bo jeżeli nie chcesz odwlekać, to śmiało możesz ją kupić już teraz, Ci ją serdecznie rekomenduję. Jak widzisz, no, kto by pomyślał, że odwlekanie można połączyć z poczuciem własnej skuteczności? Ola nagrywa story. A jednak można i to w tej książce Piotra jest niesamowite, że on łączy dziwnie te kropki, nie, niestandardowo, w sposób nieoczywisty, a to ma ogromny sens i uważam, że właśnie to powoduje, że my ten temat bardziej zrozumiemy. Ale na razie tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam Cię na naszego bloga ułańskie kropka p l. Zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, tak żeby on trochę urósł i żeby stało się to trochę szybciej niż w ciągu stu lat. Także śmiało klikaj dzwoneczek, klikaj opcję subskrypcji, podziel się tym materiałem, jeżeli uważasz, że jest wartościowy i pracuj nad poczuciem własnej skuteczności. To jest w ogóle fundament. Ściskam.